Hej, witamy Was serdecznie z lotniska w Berlinie, ponieważ wybieramy się na Bali. Jesteśmy mega podekscytowani, ponieważ jest to nasz drugi trip w tamtym kierunku. Pierwszy raz byliśmy siedem lat temu i jesteśmy bardzo ciekawi, jak w tym czasie zmieniło się tam na wyspie. Ale mamy dla Was kilka praktycznych informacji. Lot dla y, dwóch osób z Berlina w dwie strony zapłaciliśmy osiem tysięcy dziewięćset złotych. Nasz lot będzie trwał osiemnaście godzin i mamy krótką przesiadkę w Katarze, która będzie trwała jakieś półtorej godziny.
Propos parkingu. E, Zaparkowaliśmy koło lotniska, e, zapłaciliśmy za parking dziewięćdziesiąt cztery euro. E, Druga rzecz, paszporty. Paszporty muszą być ważne minimum pół roku i to wtedy, kiedy wyjeżdżacie już e, z Bali, wtedy właśnie pół roku to musi, musi być. Deklaracja celna. Musicie ją wypełnić elektronicznie, wygeneruje się Wam taki Q R kod. Musicie to zrobić za siedemdziesiąt dwie godziny przed e, wylotem, jak przyje-, przylatujecie.
Wylot.
I ten Q R kod będziecie musieli pokazać służbie celnej już na lotnisku bezpośrednio na Bali. Dalej, sto pięćdziesiąt tysięcy rupii musicie zapłacić za jedną osobę, za takie wejściowe na wyspę.
Nowa opłata.
E, dokładnie, za jedną osobę. E, my zrobiliśmy to opłatę online, tak samo możecie to bezpośrednio zrobić na lotnisku, chociaż pani już w Berlinie na lotnisku przy check-inie pytała nas już tą opłatę, musieliśmy te Q R kod pokazać.
Czy ją mamy?
Wizy. E, teraz musimy posiadać wizę na Bali. E, możemy tak samo zrobić ją elektronicznie, albo po prostu bezpośrednio już po przelocie. Korzystamy z tej drugiej opcji. E, zobaczymy, jak będzie. Na ile słyszałem, czas oczekiwania na wizę około piętnastu, piętnastu minut.
piętnaście minut.
Zresztą pokażemy Wam, bo opowiemy już po tym, jak już to załatwimy. Druga rzecz, transfer z lotniska. Ponieważ ma, mieliśmy hotel, gdzie, który nie zapewnia nam transfer z lotniska, to przy e, płaceniu już za hotel na booking kropka com była opcja, nam wyskoczyła, że możemy zamówić taksówkę bezpośrednio na lotnisko. Wpisujemy numer e, naszego lotu i tam już automatycznie wygeneruje się godzina, w którym e, taksówkarz ma, ma po nas przyjechać. W sumie fajna sprawa, bo nie trzeba szukać e, nigdzie taksówki i nie wymieniać pieniędzy, bo pamiętajmy, że kurs zawsze na lotnisku będzie gorszy, niż dalej w wymianach walut, nie? No i tyle z takich informacji w sumie, nie?
Tak jest.
Tutaj już na pokładzie samolotu linii Qatar Airways chcemy Wam pokazać, jakie jedzonko dostaliśmy. Całkiem spoko, ryż z wołowiną, sałatka z komosy ryżowej i ogórka. Do tego deserek, chlebek i napoje. Druga opcja to kurczak z warzywami i puree ziemniaczane.
Cześć, witajcie. Dotarliśmy. Jesteśmy właściwie już na Bali drugi dzień. Wczoraj nie nagrywaliśmy, bo wiadomo, trzeba było trochę odpocząć. dwadzieścia cztery godziny w podróży to jednak trochę jest, ale jesteśmy, już działamy i teraz jesteśmy w hotelu Padang Padang Inn. Jesteśmy dwieście pięćdziesiąt metrów od oceanu. Najbliższa plaża to jest właśnie Padang Padang. Co do hotelu, jest to taki, e, kameralny hotelik. E, mamy basen,
Jak widać właśnie.
e, mamy bardzo wygodne łóżka w pokoju. E, łazienka taka sobie, mogłaby być lepsza, ale, e, jest ok.
Pamiętajcie, żeby nie korzystać też z wody kranowej, nawet kiedy myjecie zęby, używamy wody butelkowej, bo sprząta-, sprzątanie mam każdy dzień i każdy dzień te mamy tam e, butelki wody dwie zapewnione, e, ponieważ można nabawić się różnych rzeczy, takie jak na pewno słyszeliście o Bali Belly. Jak nie chcecie tego, no to po prostu, po prostu trzeba uważać. Nie?
My już jesteśmy po śniadanku. Śniadanko jest wypasione, jak dla mnie to nawet taki obiad, nie śniadanie.
No nie spodziewaliśmy się, naprawdę.
Nie, macie do wyboru amerykańskie śniadanie albo indo-, indonezyjskie. My wzięliśmy tą drugą wersję. No i w tej indonezyjskiej macie albo nasi goreng, czyli smażony ryż, albo mi goreng, czyli smażony makaron. I to jest taka wypasiona wersja, bo są szaszłyczki z kurczaka do tego, e, sos, e, prażynki.
Owoce.
E, dodatkowo do każdego śniadanka macie owoce całe albo owocowy talerz, e, kawa, herbata i dodatkowo jeszcze omlet.
Tak.
Za sześć nocy w hotelu zapłaciliśmy tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych.
Teraz już najedzone, fajna pogoda, wybieramy się właśnie na plażę Dreamland, którą właśnie sobie bardzo mega ceniliśmy i otworzy, otworzyliśmy siedem lat temu. Pojedziemy, zobaczymy, e, zamówimy graba, pojedziemy tam grabem, jak, jak tam jest, czy nic się nie zmieniło za te siedem lat. Nagramy Wam relację stąd, pokażemy jak gdzie.
Także zostańcie z nami. No słuchajcie, jesteśmy już, przyjechaliśmy na Dreamland, no i już przygoda oczywiście. E, Zamówiliśmy w aplikacji Grab dwa skutery, napisaliśmy, że potrzebujemy dwa, bo jesteśmy w dwie osoby. Pan napisał ok, ale płacicie dwa razy.
Że w porządku.
Pan przyjeżdża, my patrzymy, a tu jeden skuter. Ja tak patrzę na niego, mówię, ale my dwa potrzebujemy. Nie, nie, okej.
Zapłaciliśmy za jeden skuter, ale powiem szczerze, że tak trochę było nie za bardzo mi siedzieć, bo siedziałem na samym końcu, a droga taka kręcona była, ale generalnie nie było to długo, dużo czasu.
Trochę ekstrem.
Chcieliśmy po prostu sprawdzić, jak to wygląda.
No już teraz wiemy, że po prostu w, w aplikacji Grab od razu trzeba zamówić dwa skutery, najwyraźniej.
Tak, i na Dreamland od nas na piechotę to nie za bardzo. Trzeba jechać jednak skuterem.
To za daleko, trzeba jechać brać skuter.
Jest pięknie. Tak jak zapamiętaliśmy siedem lat temu, to w sumie nic się nie zmieniło. Takie ogromne fale. Tam dalej można przejść za leżakami, jeszcze kawałeczek dalej. I są takie wielkie skały, gdzie możecie się schować w cieniu. Właśnie tam sobie yy, wybraliśmy miejsce.
Generalnie tak, bo jak tutaj mamy wejście, no to tutaj zawsze dużo osób, większe fale, a tam sobie na spokojniej można odejść, sobie się położyć, nawet można w cieniu chować, nie bardzo słońca ludzi. I naprawdę fajne warunki, żeby tam sobie się poopalać sobie na, na cały dzień, poleżeć i porelaksować. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, bo przed nami jeszcze kilka odcinków z Bali. Do zobaczenia wkrótce.